Witam Państwa serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Tym razem odcinek ten będzie dotyczył cyklu, drodzy Państwo, czarownice, wiedźmy z Kujaw i Pomorza. Bycie szczerym może nie da Ci zbyt wielu przyjaciół, ale zawsze da Ci tych właściwych. Cytat John Lennon. E, drodzy Państwo, to tak akurat na te czasy, prawda? Ale może zajmijmy się naszym tematem. Przenieśmy się do Gdańska do roku tysiąc pięćset siedemdziesiątego. Luci Schmidt. Była ona gdańską mieszczanką, kobietą taką energiczną, potrafiącą bronić własnego zdania. Drodzy Państwo, teraz, <clears throat> przepraszam, takie kobiety są normą, tak? Kiedyś niekoniecznie. Szczególnie w tamtych czasach. E, doceniał to przede wszystkim jej mąż. Proszę bardzo, miała wsparcie w mężu Hans Schmidt, który nigdy złego słowa na nią nie powiedział. Zmarł on jednak, pozostawiając pogrążoną w smutku Luci na niepewny los w tamtych czasach. Proszę Państwa, w czerwcu tysiąc pięćset siedemdziesiątego roku padło pierwsze oskarżenie wobec niej. Jakoby owa wdowa po Hansie Schmidcie uprawiała czary i miała diabła na swe usługi. Drogie wiedźmy, diabła na swe usługi. No, mieć kogokolwiek z tamtego wymiaru na swe usługi. Takie usługi, że ten ktoś będzie wierny. No, marzenie niejednej wiedźmy, prawda? No i to tej, która para się tą, powiedzmy sobie w cudzysłowie, dobrą stroną i tą złą stroną. No dobrze, wracajmy może <laughs> do naszych wiedźm z Kujaw i Pomorza, bo o nich będzie ten odcinek, część kolejna. Wskazywało też na szlachciankę konarską, która przez niegodziwe sztuczki magiczne Luci musiała mm, się wyprowadzić z majątku. Drodzy Państwo, czy to nie chodziło z ograbienia jej z majątku? Tak zastanówmy się. tysiąc pięćset siedemdziesiąty rok. Wdowa z majątkiem. Na ile on opiewał, nieważne.
No, ale to był taki łakomy kąsek dla innych. Jeżeli chciano pozbawić w tamtych czasach kobietę, wdowę, majątku, no to najlepiej ją oskarżyć o co? O czary, drodzy Państwo, czary, mary, hokus pokus. Może była za ładna, yy, powabna, prawda? Nie wiem, może miała to coś w oczach. Natomiast yy, no to wtedy było łatwo pozbawić takie kobiety majątku. No dobrze, ale wracajmy. Burgrabia królewski, do którego owo oskarżenie dotarło, polecił kobietę aresztować, drodzy Państwo, i postawić przed sądem ławniczym, wówczas zajmującym się sprawami o czary. Luci Schmidt, zaskoczona oskarżeniem, drodzy Państwo, tak naprawdę ja też bym była zaskoczona. Nikomu nie szkodzę, <laughs> prawda? Staram się pomagać jak mogę. Nagle takie oskarżenia, no byłabym ogromnie zaskoczona. Ale wszystkiemu ona zaprzeczała, prawda? Dowodziła spokojnie, że nie miała do czynienia z żadnymi diabłami, a i od czarów z daleka się trzymała. Cały czas. Sąd miał jednak inne zdanie, drodzy Państwo. Wszystkie bowiem czarownice zaprzeczały z początku swym kontaktom z mocami piekielnymi i dopiero poddane w cudzysłowie, powiedzmy sobie uczciwie, badaniu, przyznawały się do niektórych praktyk, że szkodziły ludziom i zwierzętom, bo czarowały. Zwrócił się wtedy do burgrabiego o pozwolenie na zastosowanie tortur któryś tam z ławników. Jako że i ten pragnął poznać prawdę, zgoda szybko została wydana na tortury, drodzy Państwo. No, e, tragedia. Kobietę wprowadzono yy, do, najpierw do takiej jakby celi metr na metr, można powiedzieć, yy, jak ją aresztowano. I z tej celi, słuchajcie, wyprowadzono ją do celi i zawieziono do izby tortur. Gdy kat pokazywał jej narzędzia i umiejętnie opowiadał o tym, w jaki sposób je zastosuje, stała w milczeniu i tylko blady strach tak jakby pojawił się na jej twarzy, czyli zbladła, tak? <laughs> Zapytana przez obecnych sędziów, czy przyznaje się do winy, zaprzeczyła. Cytuję. Moje sumienie jest czyste i nie przyznam się do tego, czego, czego mnie uczyniła. No więc, słuchajcie, drodzy Państwo, kat, psychopata, e, przystąpił do dzieła. Kobietę najpierw rozebrano i ogolono. Następnie położono na ławie.
Gdy przywiązano jej ręce i nogi, modliła się tylko cichutko. Tortury jednak odebrały jej wolę walki. Złamana bólem przyznała się, że zaprzedała duszę diabłu i wielokrotnie używała podstępnych czarów do czynienia zła. Opowiedziała, jak sprawiła, że bydło należące do owej Konarskiej zdechło. Diabeł zaś tak wielce się rozzuchwalił, iż nie dał szlachciance spokoju i dręczył ją we dworze, aż musiała się wyprowadzić do innej miejscowości. Drodzy Państwo, ja tu coś wtrącę. Jeżeli ową Konarską coś dręczyło w dworze, to przejdźmy do zjawisk paranormalnych. Drodzy Państwo, mamy na YouTube pełno takich filmików. Jedne są prawdziwe, inne są spreparowane. Nieważne, nie chodzi mi o to, nie będziemy tutaj rozstrzygać, które są takie, a które są takie. Pani Konarska musiała bardzo nie lubić naszej, naszej Lucy, prawda? I jeżeli nawet coś się w dworze działo, załóżmy, że ona nie kłamała i coś się w dworze działo, były jakieś zjawiska paranormalne, to na pewno nie były przyczyną e, biednej Lucy, prawda? Przecież wtedy te domostwa, zarówno jak i dzisiaj, drodzy Państwo, w kamienicach. No jak wynajmujemy mieszkanie w kamienicy, <clears throat> przepraszam, <clears throat> nie znamy historii, <clears throat> przepraszam, nie znamy i nie sprawdzamy historii danej kamienicy. Mogą się dziać dziwne rzeczy, prawda? Ale to nie jest y, po prostu, y, jak to się mówi, nie oskarżamy w tym momencie sąsiadów, że o, Zdzichu para się czarną magią i on na pewno nasyła na nas te tam niecne, złe energie. <laughs> Prawda? Dobrze, ale to przyznanie się do winy wystarczyło sędziom. Zobaczcie, zapadł wyrok. Lucy miała zostać spalona żywcem. Masakra, tragedia, drodzy Państwo. <laughs> Odprowadzona do więzienia musiała zmierzyć się zarówno z samotnością ostatniej nocy, jak i własnym przerażeniem. Strach przed męczeńską śmiercią był silniejszy niż dotychczasowy ból. Siedząc w celi przez dłuższy czas, rozmyślała nad tym, co powinna uczynić, prawda? Zdawała sobie pewnie sprawę wtedy, że odwołanie zeznań wymuszonych na torturach wywoła tylko powtórzenie w cudzysłowie badania, czyli tortur. Jedynym wyjściem, by uniknąć pomni, było odebranie sobie życia. Miała ona świadomość tego, że w ten sposób popełni największy grzech w swoim życiu. Tak, ponieważ w katolicyzmie, prawda, samobójstwo, no to już się równa piekło, w cudzysłowie mówiąc, tak? I nie tylko, ale tutaj akurat program jest o wiedźmach, czarownicach, a nie o, yy, o tym, gdzie samobójcy po śmierci trafiają. Dobrze, dzień, yy, w dniu siedemnastego czerwca tysiąc pięćset siedemdziesiątego roku Słońce, które powoli wstawało nad Gdańskiem, wypędziło z zaułków resztki, resztki takich, yy, ja bym to powiedziała, nocnych ciemności. Czyli całe miasto powoli budziło się, drodzy Państwo, do życia. Tylko w celi, gdzie więziono czarownicę, wisiało martwe ciało Lucy. Ku wielkiemu, słuchajcie, drodzy Państwo, rozczarowaniu gapiów, yy, przypomina mi to sytuację dzisiejszą. Państwo, jak wiecie, to się domyślicie, o co mi chodzi, tak? Dobrze, tłumienie, tłu, znaczy inaczej, tłumnie przybyło wiele, wiele, wiele osób. Niestety, zwłoki wrzucono na stos. No jakże te osoby, prawda, nie miały, jak to się mówi, rozrywki, no to tylko zwłoki były. Odczytano wyrok i podpalono te zwłoki. Ale to były tylko zwłoki. Tłum był, drodzy Państwo, zawiedziony. Prawda? Coś mi to tutaj przypomina. Tylko, drodzy Państwo, ja nie chcę wypowiedzieć tego <laughs> słowa, ponieważ odcinek nie jest o tym, nie chciałabym, żeby został wycofany z YouTube. Tłumnie po prostu przybyli. Bożeż, nie spalono ją żywcem, bo ona się zdążyła powiesić. No tragedia. No nie ma show, prawda? Dobrze. <clears throat> Rok później Gdańsk, czyli tysiąc pięćset siedemdziesiąty pierwszy rok. Anna Branc też była mieszczanką. Niewiastą nader taką kłótliwą, troszeczkę taką wiadomo, taki miała charakterek, skorą do oskarżania innych. Wszyscy doskonale znali jej naturę i jak mogli, omijali ją z daleka. Musiała być nieźle, drodzy Państwo, nakręcona. By nie narazić się na niepotrzebne nieprzyjemności. Cóż więc ta Anna zawsze znalazła pretekst, by zgłosić do sądu rzekome przewinienia swoich znajomych lub nawet oskarżyć nielubianą kobietę, która sprzedawała tam jakieś, wiadomo, na targu, yy, nie wiem, warzywa, owoce, o czary. Sąd Miejski w Gdańsku wreszcie stracił cierpliwość do niej. Nieustanne rozpatrywanie oskarżeń, które yy, jakby okazywały się jedynie pomówieniami i zażalenia mieszkańców na nieco inne praktyki Anny Branc skłoniły przedstawicieli sprawiedliwości do działania, drodzy Państwo. Pewnego dnia kobieta została więc aresztowana.
No, oburzona próbowała zrzucić winę na inne kobiety. Daremne to jednak było. Postanowiono, że postawi się jej zarzuty pomawiania niewinnych ludzi i praktykowania czarów. Od razu, zobaczcie. <laughs> Baba była wredna, ale od razu czary uprawiała. Yy, to ostatnie było dla owej Anny prawdziwym ciosem, drodzy Państwo. Doskonale wiedziała, jak kończą się procesy o czary, więc postanowiła bronić się wszelkimi dostępnymi sposobami. Miała szczęście, ponieważ zarzut ów pojawił się tylko jako dodatkowy i sąd nie brał go pod uwagę w pierwszej kolejności, drodzy Państwo. Anna Brandt została ostatecznie skazana na wyświęcenie, czyli najpierw została poddana publicznej chłoście pod pręgierzem, a następnie na zawsze wygnana z Gdańska. No, cieszyła się, że uniknęła losu innych niewiast, można tak powiedzieć. No ale protestowała. Słuchajcie, protestowała. Wyrok wykonano. Przywiązana do pręgierza Anna została najpierw wychłostana, ku oczywiście uciesze, jak można powiedzieć, to starodawnym językiem gawiedzi, <laughs> a później kat, dzierżący w dłoni zapaloną latarnię, wyprowadził ją za mury miasta. Drodzy Państwo, można by tutaj przytoczyć, kto mieczem wojuje, od miecza ginie. Przenieśmy się do roku tysiąc pięćset siedemdziesiątego trzeciego, też Gdańsk, drodzy Państwo. Anna Masterhaus. Anna Masterhaus, yy, inaczej, ja przeczytam może jak się pisze, bo te nazwiska są jakoby troszeczkę dziwaczne dla mnie. Masterhauser, Masterhauser, Anna Masterhauser. Była gdańską też mieszczanką, która żyła sobie tak spokojnie. Nie była świadoma tego, że nad jej głową zbierały się jakby takie, można powiedzieć, ciemne chmury. Jako, yy, mówiąc tamtym językiem, niewiasta, pewna siebie, o charakterze nieskłonnym do pokornego wysłuchiwania wszelakich uwag, gotowa bronić własnych racji, miała więcej wrogów niż przypuszczała biedna kobieta. Najwyraźniej był ktoś, kto postanowił raz na zawsze, drodzy Państwo, <laughs> rozprawić się z Anną, gdyż do sądu wpłynęło oskarżenie o czary. Zauważcie, drodzy Państwo, jak łatwo było się wtedy pozbyć wrogów i nie tylko, czy osób, których tamci ludzie nienawidzili. Wystarczy, że wpłynęło oskarżenie o czary, prawda? No, co za problem. Trzeba się pozbyć Kowalskiej, bo mnie wkurza. Dobra, zawiadomienie o czary. Masakra dosłownie. No dobrze, wracając. Kobieta została niespodziewanie aresztowana i postawiona przed sądem.
Ale słuchajcie, z narastającym oburzeniem i takim nieskrywanym gniewem, można powiedzieć, słucha aktu oskarżenia. No, jako że zazwyczaj potrafiła znaleźć odpowiedź na każdy zarzut, taka już była, taki miała charakter, no, w danej chwili zamilkła. Ale ujęła się pod, pod boki i rzekła. Jakiż to psu brat takową bajedę uroił. Ja niewinna nigdym żadnych czarów nie stosowała, ani żadnego złego ducha w sobie nie miała. Ten, co mnie oskarżył, winien tu stanąć nie ja. Cytat, drodzy Państwo. Powracając do omawiania. No, sędziowie jednak nie zważali na jej słowa. Mężczyźni wtedy, ja, drodzy panowie, którzy mnie słuchają, proszę tego nie uznać za to, że ja atakuję mężczyzn teraz obecnie w tych czasach. Ja mówię u, o tamtejszych mężczyznach. W większości, bo również byli i tacy, którzy nie popierali tego, ale no musieli milczeć, bo musieli się chronić, prawda? Dobrze. E, no, oni ogłosili, że no nie z takimi niewiastami już mieli do czynienia, prawda? Nieszczęsna kobieta trafiła jednak do izby tortur. No, znowu w cudzysłowiu podjęto się, w cudzysłowie, drodzy Państwo, badania. Rozdziana z szat, ogolona, położona na męki, straciła zwykłą pewność siebie. No, drodzy Państwo, e, wszyscy byśmy już się przyznali do tego, czego nie zrobiliśmy, żeby już nas zabili, bo przecież te męki nie były do zniesienia, drodzy Państwo. No, Anna została skazana na śmierć w płonieniach. Zgodnie z postanowieniem sędziów, przed dokonaniem egzekucji dla postrachu wszystkich okolicznych mieszkańców, których diabelskie sztuczki by kusiły, miano w czterech miejscach publicznych miasta wyrywać jej ciało rozpalonymi do czerwoności szczypcami. Masakra, drodzy Państwo. Ja tu tylko wtrącę, że tą masakrę gotowało ludziom, albo raczej zgotowało ludziom pewne państwo i jego służebnicy. Wiemy, o co chodzi. Tak, tak. Yy... Wiedźmy z Pomorza i Kujaw mają Państwu nakreślić, jak ta sekta, która no, ma około czy przeszło dwa tysiące lat doświadczenia, jakby likwidowała swoją konkurencję. Albo i nie konkurencję, bo przecież część z tych ludzi było niewinnych. Drodzy Państwo, pomówionych. Wyrok wykonano z całą starannością kata.
Drodzy Państwo, zebrani mieszkańcy ciekawi widowiska mogli patrzeć nie tylko na wyrywane żywcem ciało, znaczy kawałki ciała, ale i na płonący stos. E, czy Anna e, Masterhauser była jeszcze żywa, gdy przywiązywano ją do słupa i podpalono stos? O tym, drodzy Państwo, źródła milczą. Drodzy Państwo, przeanalizujmy więc całość tego zjawiska, w cudzysłowie mówiąc. Ja tu nie będę wymieniać nazwy owej sekty, bo wiemy, że to jest sekta. Tylko, drodzy Państwo, są sekty i sekty. Można powiedzieć, że są sekty, które nie szkodzą ludziom. Ta sekta zaszkodziła najbardziej różnym społeczeństwom na różnych terenach naszego, Boże, powiem tak w cudzysłowie, globu, przepraszam, jeżeli ktoś mnie poprawi. Jak to się mówi, ziemi, tak? Ziemi, tak. Czy więc nadal będziemy karmić tą sektę, żeby była jedną z głównych sekt przewodzących na tej ziemi? To pojawia się takie moje pytanie osobiste. Nie przepraszam, jeżeli kogoś uraziłam. Tak? Jeżeli kogoś uraziłam, bardzo mocno przepraszam, ale to, co mówię teraz o tych paniach, to nie jest żadna fikcja, drodzy Państwo. To jest okrucieństwo pewnej sekty. Teraz się mówi tak modnie i pisze K K, wobec ludzi, tak? Wystarczy, że socjotechnika poszła, że jeżeli zgłosisz, że sąsiadka czy sąsiad para się czarami, prawda, to będziesz ten taki jakby, yy, tu brakuje mi słowa, drodzy Państwo, momencik, uprzywilejowany. Jesteś uprzywilejowaną osobą, bo zgłosiłeś, że Kowalska parała się magią. I my tą Kowalską tutaj pokażemy, słuchajcie, Kościół, sekta, która głosi kochaj bliźniego swego jak siebie samego. I w cudzysłowie mówiąc odwala takie numery, no ja się na to nie zgadzam. Myślę, że część Państwa też nie. Ja przepraszam, jeżeli kogoś uraziłam. Ale tutaj musiałam jakby te swoje trzy grosze wepchnąć, drodzy Państwo, bo, no bo uważam, że, że, że no nie mogłam tego przemilczeć. Dobrze, ale może jeszcze jedną wiedźmę. Yy, <coughs> przepraszam, drodzy Państwo, omówimy.
Krugerowa. Ujeścisko, rok tysiąc pięćset osiemdziesiąty drugi. Doszło tam do takiego niezwykłego wydarzenia. Piotr Lange, sołtys Ujeściska, namówiony przez kilku miesz- mieszkańców, złożył do gdańskiego sądu oskarżenie wobec jednej z mieszkanek o czary. <coughs> Przepraszam, drodzy Państwo. Już to wtrącę. No i zobaczmy. Powiedzmy sobie za namową kumpli, ale tam też mogły być kobiety. No, niewiasta była inteligentna i choć miała opinię kłótliwej, no drodzy Państwo, no niektórzy ludzie są kłótliwi, to jednak gdy ktoś zwrócił się do niej o pomoc, nie odmawiała. <coughs> Z sołtysem jednak i najbliższymi sąsiadami nie zżyła, nie żyła tak w zgodzie, prawda? Ona po prostu mówiła prawdę, czyli tak, mówiła prosto w oczy, co jej leży na wątrobie, można było powiedzieć. Ale gdy przybyli przedstawiciele Sądu Gdańskiego, gdyż Ujeścisko podlegało pod Sąd Gdański, i przeczytali kobiecie zarzuty, no nie mogła w to uwierzyć. Aresztowano ją i uwięziono. No, nie zamierzała jednak się poddać. Dusza walcząca. No, widocznie nie leżało to w jej naturze. Oskarżyła więc sołtysa o oszczerstwo. Proces szybko się, drodzy Państwo, rozpoczął i trwał bodajże od dwudziestego ósmego kwietnia tysiąc pięćset osiemdziesiątego drugiego roku do dziesiątego czerwca tysiąc pięćset osiemdziesiątego trzeciego roku. Przedstawiono jej zbrodnie, jakich miała się dopuścić. Były wśród nich czary, poprzez które tam szkodziła ludziom i zwierzętom w Ujeścisku, wyrzeczenie się Boga, pakt z diabłem, z którym podobno obcowała cieleśnie. Miejmy nadzieję, że jeżeli tak było, to miała chociaż jakąś przyjemność, drodzy <laughs> Państwo. Oraz bywanie na sabatach. O, na sabatach chyba jest duża przyjemność. Nic nie będę już więcej komentować sabatów, drogie wiedźmy. Ale czterej świadkowie w sposób z pozoru przekonujący przedstawili wszystkie te przewiny, co mogło zgoła zastanowić, czy i sami nie uczestniczyli w tym. Drodzy Państwo, no właśnie, jeżeli świadek dokładnie mówi, co się wydarzyło na miejscu zdarzenia, to jest podejrzenie, że on uczestniczył w tym zdarzeniu, prawda? No właśnie.
No, Piotr Lange jako, jako jeden ze świadków wskazał również swoją dwudziestoletnią służącą, Otchię, która wcześniej pracowała również dla yy, Krugerów. I głównie na jej zeznaniu oparł całe oskarżenie. No, Krugerowa doskonale zdawała sobie sprawę, iż gra toczy się o jej życie właśnie, drodzy Państwo, więc już na samym początku oświadczyła, że jest niewinna i to udowodni. Inteligentna i odważna. Odpowiadała logicznie, drodzy Państwo, celnie i na każdy temat. Ponadto była reprezentowana przez braci Lorenza i Michała yy, Szwesińskich. Dzięki temu, słuchajcie, zdołała przedstawić takie mocne dowody swojej niewinności, że oskarżenie sołtysa zdało się jakąś taką jakby nieudolną próbą pomówienia kobiety, która odmówiła mu, nie wiem, że tak powiem, uwagi. <laughs> E, drodzy Państwo, przewodniczący sądu, którym był Szymon Mar... I tutaj przeczytam też, bo to takie nazwiska, Marckenbeck, Marckenbeck, znalazł się w trudnej sytuacji wtedy. Choć nie zachowały się właściwie do końca akta, albo ja do nich nie dotarłam. Jeżeli ktoś z Państwa dotarł, proszę o komentarze. Można przypuszczać, że tym razem sprawiedliwość zwyciężyła. Kobieta ocaliła swoje życie. Była logiczna, miała poparcie. W związku z czym, no, trudno było ją, że tak powiem, posłać na tortury i na stos. No, widocznie miała wielu też i przyjaciół, znajomych, albo i też miała na nich pewne haki, drodzy Państwo. Tego się nie dowiemy. Chciałabym już skończyć ten odcinek. Dziękuję serdecznie za subskrybowanie, komentowanie, udostępnianie, łapki w górę. Proszę o więcej. Jak już kiedyś mówiłam wcześniej w tej, w tej cyklu, nie będę rzucać klątw, jak ktoś się nie zgodzi, czy mnie poprawi. Chciałabym Państwu życzyć przede wszystkim zdrowia i wytrwałości, spokojności w tych czasach. Nie dajmy wciągnąć się w wyścig szczurów. Lepiej być niż mieć. Oczywiście, drodzy Państwo, no pieniążki są nam potrzebne do pewnego standardu życia, ale ja tak zawsze uważam, skoro nie urodziłam się milionerką, to chociażbym tyrała dwadzieścia cztery na dwadzieścia cztery, to prędzej zejdę z tego świata, drodzy Państwo, nie zaznawszy przyjemności tego życia, niż dorobię się majątku. Dziękuję Państwu serdecznie i do usłyszenia wkrótce.
Darosła.